Mam trzy siostry. Krystal, Chiara i Melisa. Jestem jedynym chłopcem i najmłodszym z całego rodzeństwa. Dorastając, mieszkaliśmy w nawiedzonym domu. Właściwie to cała nasza okolica była nawiedzona. Wszyscy sąsiedzi mieli jakieś doświadczenia z tym związane. Prawdopodobnie nasze osiedle zostało zbudowane na jakimś cmentarzu wojskowym, ale nie jestem pewien, czy to prawda. Ta historia wydarzyła się kilka lat temu. Miałem około pięciu lat, a moje siostry wchodziły w wiek nastoletni. Nasz kuzyn Vincent, którego nazywamy Vinci, był w podobnym wieku co moje siostry. Bawiliśmy się w chowanego z wyłączonymi światłami w całym domu, poza jednym pokojem, w którym byli nasi rodzice. Jedynym źródłem światła była latarka, którą miała osoba szukająca. Krystal zwykle znajdowano szybko, ponieważ miała i nadal ma długie, kręcone rude włosy, które niemal świeciły w świetle latarki. Chiara ma długie, proste blond włosy, więc też szybko ją znajdowano, ale Melisa i ja mamy czarne włosy, więc mogliśmy się lepiej wtopić. Tej nocy Chiara była poszukiwaczem. Odnalazła nas dość szybko i tylko Vinci pozostał w ukryciu, więc poszła do sypialni naszych rodziców i poświeciła latarką na wnętrze. Rodzice mieli dwie białe szafy, pomiędzy nimi stała biała toaletka, a na niej lustro. Chiara zauważyła, że jedne z drzwi szafy są lekko uchylone. Podeszła bliżej i wewnątrz w ciemności zauważyła wpatrujące się w nią oko. Z uśmiechem krzyknęła: „Znalazłam cię, Vinci, wychodź!” Ale oko zdawało się ani drgnąć, nadal się w nią wpatrując. „Widzę cię, Vinci!” znowu wrzasnęła, śmiejąc się. Nagle po przeciwnej stronie pokoju zasłony okna rozsunęły się i Vinci zeskoczył ubawiony z parapetu. Patrzyła na niego zmieszana, a po chwili zmieszanie zamieniło się w strach. Kiedy spojrzała na szafę, oko wciąż tam było, szeroko otwarte i wpatrywało się w Vincenta. Następnie powoli spojrzało w jej kierunku. Chiara wrzasnęła i szybko włączyła światło w pokoju. Oboje zobaczyli, że szafa jest pusta. Nikt się tam nie ukrywał. Nie było tam żadnego zwierzaka, ani żadnych pudełek. Nic, co mogłoby choćby kojarzyć się z tym, co tam widzieli. Po tym wydarzeniu chowanie się w ciemnościach stało się tylko wspomnieniem.